Siema, siema, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie otworzymy paczkę od 24MX, którą dostałem. No i co? Będą to gogle. Zaraz sobie otworzymy. I będę chciał też nagrać drugi na ich temat, czy je polecam i tak dalej. Zobaczcie, o jak ładnie zapakowane. Sztos! Jeszcze naklejeczki dostałem. Dwie pary gogli. Okej, super. Mega. I tutaj mamy... Aha, tutaj mamy rachunki jakieś. Okej. Super. Super, super, super. Dobra. Patrzcie, ile wynosi kwota prezentu, którego dostałem. Jest to 464 zł. No więc 24MX się postarało. No, ja jestem bardzo mile zaskoczony. No i co, otworzymy sobie je. Dostałem też takie fajne naklejeczki. To się akurat przyda, sobie ponaklejam, żeby sobie też reklamować. 24MX. A propos 24MX, dostałem też od nich namiot w tamtym roku, jak dobrze pamiętacie. No i co, otwieramy sobie pierwszą parę gogli. Są to gogle Raven. W każdym bądź razie sobie zobaczymy. I ja wybrałem sobie akurat kolorki niebieskie. Jakoś tak najbardziej mi przypadły. Tosik. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja wam ogólnie zaraz zobaczymy, ale wydają się być fajnie wykonane. No i teraz jest na nie promocja, także jak coś, to wpadajcie na sklep 24MX i kupujcie. Ja sobie zobaczę. Tu mi spadła taka klamerka, dobra. No powiem wam, kozak. Fajnie przyciemniane. No ja jestem mile zaskoczony. Ściągnę sobie je, ale naprawdę wykonanie ich jest naprawdę mega. Sami zobaczcie. Tutaj jest ta blenda, znaczy nie blenda, tylko ta lustrzanka, tak zwana. No moim zdaniem mega. Zobaczymy, jak się będą sprawować, czy będą parować, czy nie. Zrobię wam też odcinek. No i pod spodem w filmie będziecie też mieć link do gogli, znaczy do sklepu 24MX, w którym możecie je zakupić. Ja sobie je tutaj Poskładam, włożę. Teraz sobie tworzymy te drugie. Te drugie też wybrałem sobie, takie w niebieskich kolorach. Zobaczcie, też super. No i co? I zrobimy sobie tak, że ja sobie będę w nich teraz jeździł i dam wam znać po prostu, jak się sprawują, czy parują, czy nie. W opisie filmu macie tam link do 24MX, gdzie możecie właśnie takie gogle zakupić. Obecnie są chyba po 230 zł i to już jest jedna para i to już jest promocja chyba z 300 iluś tam, także dosyć fajnie. No i zresztą sami widzicie, dużo osób, youtuberów teraz dostaje takie prezenty od 24MX, co można zauważyć, ponieważ 24MX chce się zareklamować właśnie z tymi wszystkimi nowymi produktami. W związku z czym zapraszam Was przede wszystkim na ich stronę, aby sobie pooglądać. Ja jestem bardzo zaskoczony, znaczy mile zaskoczony po prostu. Dwie pary gogli, naprawdę super. Do tego dostałem jeszcze naklejeczki, które sobie na pewno nakleję, żeby reklamować tą firmę. I to by było w sumie tyle. No i widzimy się w następnym odcinku, nie? Także na razie, siemaneczko, cześć.